Witaj na kursie rozpoczynającym przygodę z H T M L i C S S. Nim przejdziemy do praktyki, czyli nauki bardzo prostego kodu, musimy wiedzieć o dwóch bardzo ważnych rzeczach. Otóż, jak dowiesz się w późniejszej części tego kursu, strona napisana w kodzie H T M L i C S S będzie wyświetlała się różnie pod przeglądarkami. Tak więc zanim zaczniemy tworzyć stronę, musimy wiedzieć, z jakich przeglądarek korzystają użytkownicy w dwa tysiące trzynastym roku. Jeżeli obejrzysz ten film dziesięć lat później, będziesz musiał być ciągle na czasie, a już za chwilę dowiesz się, jak to sprawdzić. Ranking kropka p l i z, z tej strony dowiemy się dwóch, a nawet trzech bardzo ważnych rzeczy. Strona ranking kropka p l jest to strona do statystyk, z jakich przeglądarek korzystają użytkownicy. Zamknę politykę prywatności cookies, przejdę do takiej zakładki jak przeglądarki grupy i mamy tutaj wykresy, które bardzo dokładnie obrazują to, co dzieje się aktualnie w Polsce, jeżeli chodzi o korzystanie z przeglądarek przez polskich internautów. I mamy tutaj statystykę tygodniową, miesięczną i kwartalną. Oczywiście kwartalna, czyli trzymiesięczna, pokazuje najpełniej, jakie jest zachowanie użytkowników, jeżeli chodzi o wykorzystanie przeglądarek. Przejadę trochę niżej suwakiem i widzimy, że pomarańczowy kolor jest to przeglądarka Firefox i korzysta z niej czterdzieści jeden i trzydzieści dziewięć setnych procent. Na niebieskim tle mam przeglądarkę Internet Explorer. Jak widzisz, ma ona coraz mniejsze znaczenie, jeżeli chodzi o użytkowanie w Polsce i bardzo dobrze, ponieważ najwięcej problemów przy projektowaniu strony, jeżeli chodzi o C S S A, jest właśnie z przeglądarką Internet Explorer. Natomiast widać wyraźny progres, jeżeli chodzi o przeglądarkę Google Chrome. Jest to produkt Google, jest on bardzo dynamicznie rozwijany i jak widzisz, cieszy się on coraz większą popularnością. Jak widzisz, jest on tutaj na drugim miejscu, a muszę Ci powiedzieć, że w dwa tysiące dziewiątym roku przeglądarka ta była dopiero zaledwie na siódmej i ósmej pozycji na tejże stronie ranking kropka p l, czyli w dwa tysiące dziewiątym roku przeglądarka ta okupywała dolne części tejże tabelki i widzisz, jaki to jest progres. I progres ten nadal jest wyraźny gołym okiem i prawdopodobnie już niedługo to przeglądarka Google Chrome będzie przodowała w tabeli.
Dlatego projektując swoją stronę, pamiętaj, aby dokładnie sprawdzić wygląd swojej strony w przeglądarce Firefox, Chrome, Microsoft Internet Explorer i oczywiście mniej znane takie jak Opera, WebKit czy Safari. Ok, teraz mógłbyś powiedzieć, czy aby na pewno strona ranking kropka p l jest wiarygodną stroną. Mogę Ci powiedzieć, że jest to dosyć wiarygodna strona, ponieważ mój brat ma swoją własną stronę internetową, a dokładnie bloga matematycznego matfiz dwadzieścia cztery kropka p l i za chwilę sprawdzimy na blogu mojego brata, wykorzystując wtyczkę do statystyk, czy aby na pewno przeglądarka Firefox jest obecnie dominującą przeglądarką. Jest to blog matematyczny zainstalowany na WordPressie. Jest to inna technologia, ale również wykorzystuje H T M L i C S S a, jeżeli chodzi o tworzenie szablonów. Jest to wtyczka StatPress, wtyczka od statystyk. Widzisz, mamy tutaj statystyki odwiedzających, są to nieważne statystyki z punktu widzenia naszego kursu H T M L i C S S, dlatego przechodzimy do detale i zobacz, mamy tutaj właśnie zakładkę, która mnie interesuje, zakładka browser. Jak widzisz, Firefox również na blogu matematycznym mojego brata jest najczęściej używaną przeglądarką przez użytkowników. I na drugim miejscu jest Chrome, na trzecim Mozilla i na czwartym, jak widzisz, Microsoft Internet Explorer. Tak więc, jeżeli chodzi o przeglądarki, temat mamy już zamknięty. Jak widzisz, przy tworzeniu swojej własnej strony musisz zadbać, aby nic się nie rozjeżdżało pod konkretnymi przeglądarkami. Dlatego jako profesjonalista po napisaniu szablonu swojej własnej strony W W W powinieneś ją koniecznie uruchomić w najważniejszych przeglądarkach, które przed chwilą Ci powiedziałem, a które w chwili obecnej są na czasie. Kolejnym bardzo ważnym czynnikiem przy projektowaniu strony W W W w H T M L i C S S jest wiedza na temat rozdzielczości ekranu. Przechodzimy na stronę ranking kropka p l i klikamy tutaj zakładkę rozdzielczości. Będziemy widzieć, jak to się wszystko ma u nas w Polsce. I oczywiście statystyka kwartalna jest najlepszą statystyką. Jak widzisz, rozdzielczość tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem. Jak widzisz, ma ona tendencję ciągle wzrostową. Wykres unosi się ku górze, natomiast rozdzielczości niższe mają tendencję spadkową. Pozwala to wyciągnąć wnioski na temat tego, że technologia informatyczna idzie ciągle w błyskawicznym rozwoju i coraz chętniej używane przez użytkowników są monitory o coraz większych rozdzielczościach, co może nasunąć kolejny wniosek, że tworzone są coraz większe monitory. Dlatego przy projektowaniu strony W W W jest to również bardzo ważne.
Nie będę Cię tutaj przynudzał. Tak więc jak widzisz, strona ranking kropka p l może przynieść Ci bardzo wiele pożytku i wartościowych informacji i myślę, że na wstępie jest to dobry rozdział i myślę, że jest to bardzo ważna informacja, abyś wiedział przy projektowaniu strony W W W, czym należy się również sugerować. Dlatego przypominam, przeglądarka i rozdzielczość są to rzeczy niezbędne, które powinieneś wiedzieć o tworzeniu własnego szablonu, własnej strony W W W w technologii H T M L i C S S. Dzięki i cześć!